Cześć wszystkim, tutaj Marcin Fryncko z tej strony. Dzisiaj sobie porozmawiamy o sprawie z decyzją pana Donalda Trumpa, pana prezydenta Stanów Zjednoczonych. Chodzi o to, że pan Trump chce, żeby legalizacja aborcji była traktowana jako łamanie praw człowieka. Tam on generalnie więcej rzeczy takich wysnuwa, na przykład, że tranzycja zmiany płci u dzieci, nie? Też kwestia tam porusza sprawy związane z ochroną religii i osób wierzących. Ja tutaj się nie zgadzam. Generalnie uważam, że Stany za bardzo naciskają na inne kraje z powodu łamania praw człowieka. Oczywiście, no łamanie praw człowieka jest zawsze złe, nie? Ja generalnie uważam, że im mniej państwo ma praw w stosunku do ludzi, no to tym lepiej, nie? Tym lepiej, bo im mniej państwo może zrobić, tym jest większa wolność i po prostu państwo się nie wtarenia ludziom, nie? Natomiast ogólnie no Stany Zjednoczone są tutaj takim dość dużym hipokrytą, nie? Wiecie, no w Stanach Zjednoczonych na przykład, w ogóle Stany Zjednoczone na przykład nie podpisały konwencji o prawach dziecka, nie? Tam do dziś w wielu szkołach na przykład dziecko może dostać lanie od nauczyciela, jak coś źle zrobi. Kolejna taka sprawa, no to jest na przykład, tam są małżeństwa po prostu aranżowane dzieci z dziećmi. Tak jak było u nas w Europie w średniowieczu, nie? No są, na przykład nawet w Kalifornii po prostu nie ma granicy wiekowej, kiedy to małżeństwo możecie sobie zawrzeć. No i po prostu są te małżeństwa, tam chyba kilkanaście czy kilka tysięcy dzieci po prostu bierze śluby, nie? Aranżowane takie rodem ze średniowiecza, nie? No i po prostu no, jest to łamanie praw człowieka, no i nikt się na to nie oburza, nie? No, wiele jest przepisów, które łamią prawa człowieka. Amerykanie powinni w tych kwestiach po prostu zacząć pierw od siebie, nie? Poza tym ja uważam, że legalizacja aborcji nie łamie praw człowieka, ponieważ zarodek do pewnego momentu nie jest człowiekiem. No to jest zarodek, on ma kod genetyczny ludzki, nie? Natomiast no nie można powiedzieć, że to jest człowiek, nie? No zarodek na przykład do 12 tygodnia ciąży, to on się nawet może sam odkleić, jak kobieta robi kupkę siusiu, nie? No i on się może odkleić, może wypłynąć tam do kanalizacji czy coś, nie? No i też on wtedy umrze, nie? Ten zarodek. No jak wyleci, no to już umrze, no to już jest kaplica, nie?
No i co, no to taką kobietę będziemy też ścigać. No to jest po prostu bez sensu, nie? No do 12 tygodnia ciąży ja uważam, że aborcja powinna być na życzenie zupełnie, nie? Po prostu kobieta powinna decydować wtedy. Dłużej ona powinna być tam do 24 tygodnia moim zdaniem, albo i dłużej. Jeżeli jest ciąża z gwałtu, jeżeli jest uszkodzenie płodu, ja bym dał do końca nawet ciąży, jeżeli jest zagrożenie zdrowia i życia kobiety, nie? Bo wiecie, no czasami takie kwestie jakieś upośledzenie płodu, czy zagrożenie zdrowia i życia kobiety, no to one często występują później, nie? To też nie jest tak, że do 12 tygodnia można wszystko zobaczyć i po prostu lekarze będą widzieli, czy tej kobiecie w ciąży nic nie dolega. No czasami mogą się jakieś komplikacje zdarzyć, na przykład w siódmym, w 20 tam, czy tam w ogóle w 9 miesiącu, nie? No i też, no wiecie, no nie można zmuszać kobiety do bohaterstwa i ponieważ zmuszanie po prostu kobiet do bohaterstwa jest okrucieństwem według mnie. W ogóle zmuszanie kogokolwiek do bohaterstwa jest okrucieństwem. To jest coś, co według mnie nie wolno tego robić absolutnie. I tutaj no jest to okrucieństwem. Jest to według mnie aborcja, prawo do aborcji powinno być właśnie prawem człowieka, a nie odwrotnie, że brak zakazu aborcji łamie prawa człowieka. No, zarodki nie są ludźmi, nie? Zarodki nie są ludźmi. No jednak trzeba ratować w pierwszej kolejności życie narodzone, nie? Życie, które jest już życiem, nie? I żyje, nie? A nie, że ratujemy zarodki kosztem życia kobiet, nie? Bo każdy jakby miał na przykład dziecko, które zaszło w ciążę z gwałtu w wyniku jakiejś tam pedofilii czy czegoś takiego, albo by miał córkę, która zaszła w ciążę, nawet i dobrowolnie z chłopakiem, ale by się ta ciąża okazała jakaś tam zagrożona, że ona może na przykład od tego ogłuchnąć, oślepnąć albo nie daj Boże umrzeć, no to każdy by ratował tą córkę, no powiedzmy sobie to wprost, no każdy kochający rodzic ratowałby córkę i nie oglądałby się w tej sprawie na prawo jakieś, że prawo zabrania, pan prezydent jakiś tam jeden z drugim podpisał, że nie wolno, no i nie będę ratował córki, bo nie wolno. Powiem jej, że dla dobra zarodka i wszystkich musi umrzeć, nie? No to jest po prostu nieludzkie, to jest po prostu haniebne, nie? I czegoś takiego po prostu nie powinno być absolutnie.
No niestety pan prezydent Donald Trump no, chce narzucać innym krajom swoje wolę. No ciekawe, czy to pójdzie na inne kraje, bo wiecie, w Ameryce też prawo do aborcji jest określane przez poszczególne stany. Stany mają w tej kwestii dość duże, poszczególne stany jako ośrodek administracyjny mają dość dużą autonomię w decydowaniu, kiedy i czy w ogóle aborcja ma być legalna, nie? No i co, no będą się na przykład czepiać jakiejś tam Holandii, nie Holandii, że łamie prawa człowieka, a sami mają na przykład Kalifornię, w której można dokonać legalnie skrobanki, nie? Czy tam jakiś inny stan, nie? No to jest jakiś, to jest, wiecie, no to jest tak samo, no jak Ameryka się czepiała Australii, że ta zamyka dzieci na dożywocia w więzieniach, nie? W wieku 10 lat, nie? W Ameryce mają to samo, nie? No i wiecie, no jeżeli Ameryka się o coś takiego przyczepia, no to wychodzą w tej kwestii na hipokrytów, no bo co, no Australia nie może, a Ameryka może, nie? Co wolno wojewodowi, to nie tobie smrodowi, nie? No to jest takie podejście po prostu skrajna hipokryzja. Wiecie, przez to właśnie nawet te państwa takie bantustany, jakiś tam Iran czy coś, one nie biorą Ameryki na poważnie, nie? No wiecie, no można by było naprawdę, mi się wydaje, że nawet z takim Iranem by się dało jakieś tam prawa człowieka załatwić. No ale taki Iran na przykład w kwestii na przykład tam kary śmierci na nieletnich czy coś, no to patrzę sobie na przykład na takie stany, które zniosły ją dopiero w 2005 roku, nie? No i co, wy mogliście, a my nie możemy. Wy możecie dzieci zamykać na dożywocie, a my nie możemy, nie? No to jest takie po prostu... Przez to właśnie tych dyskusji o prawach człowieka nikt poza Ameryką nie traktuje poważnie, nie? No bo to po prostu ośmiesza te dyskusje i ludzie widzą, że po prostu Ameryka sama tego nie wprowadza, nie? Wiecie, no to tak samo jak na przykład się naciska na różne kraje w kwestii na przykład zniesienia poboru wojskowego. Ja oczywiście jestem za tym, żeby znieść pobór wojskowy i nie powinno być nigdy poboru, ani jakichś obowiązkowych ćwiczeń i tak dalej. No ale Ameryka z Izraelem często naciska na inne kraje w tej kwestii, żeby zniosły, ale oni u siebie nie, ale na przykład Izrael u siebie nie znosi, nie? No i wiecie, no Izrael wtedy wychodzi na hipokrytów, nie? No niestety, no ludzie po prostu widzą, że Izrael ma u siebie takie prawo, a my nie możemy, nie? No to jest takie po prostu gadanie i tutaj jednak kraje po prostu Zachodu, jeżeli jakiekolwiek, nie mówię tylko o Ameryce, to one muszą same po prostu pierw u siebie robić porządki z pewnymi rzeczami, a później pouczać innych. Inna sprawa, że właśnie dla mnie prawem człowieka jest to, żeby kobieta mogła sama o sobie decydować, nie? Tak samo jest kwestia na przykład tej tranzycji płci, nie? No chociaż no tam kwestia dotyczy tej tranzycji u dzieci, nie? No tutaj No tutaj to można się nawet nad tym i zastanowić. To jest kwestia obrony chrześcijan, no wiecie, no na przykład Ameryka oskarża Niger, że nie broni chrześcijan, nie? No. No oczywiście, no pewnie w wielu krajach się nie broni chrześcijan, nie? I to jest oczywiście złe, no bo ludzie powinni mieć równe prawa i powinni być tak samo chronieni, nie? No, ja uważam jedynie, że dzieci powinny być najmocniej chronione, ale to jest co innego, nie? <coughs> Natomiast co do zasady, takie kwestie jak religia nie powinny mieć znaczenia, czy ktoś jest chroniony, czy ktoś nie jest, nie? Natomiast Ameryka powinna najpierw zacząć od siebie i no to jest tak samo jak ta kwestia z tą Wenezuelą, nie? No po prostu niech zaczną pierw od siebie, niech zrobią porządek ze sobą, nie? No to wszystko, co miałem do powiedzenia w dzisiejszym vlogu. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, pa pa.